Teraz wiemy, że tego czasu troszeczkę może być więcej.
No przede wszystkim trochę relaksu, chałupy, kitesurfing, siadam do muzyki. Jesienią otwieram swój pensjonat, który remontowałem kilka lat, więc o tym nie mówiłem. Będzie to bardzo fajne dla mnie wydarzenie, bo to dom rodzinny moich dziadków, który udało mi się odkupić w Zamościu. Natomiast generalnie siadam do muzyki teraz i dużo będzie się działo muzycznie u mnie.
Czyli wcale ta zmiana pracy, troszeczkę odejście z TVP nie sprawia, że pan się załamał, tylko teraz bardziej w tą stronę muzyczną.
Nie, ja po prostu już dawno o tym mówiłem. Tej decyzji jeszcze nie ma. Oczywiście wiem, że te rozmowy są prowadzone o zmianie i nie ma co ukrywać, też po to tutaj jestem, żeby Państwu powiedzieć, że się nie chowam nigdzie, tylko absolutnie jestem tutaj. Ale po prostu chodzi o to, że ja traktowałem to wszystko jak zadania. Robiłem pewien program, poświęcałem temu czas, serce i emocje, a teraz jest inna droga i może będzie dużo lepsza, dużo ciekawsza. Zobaczymy.
A jak pan ocenia te zmiany? We wszystkich praktycznie programach będą nowi prowadzący, wracają też starzy, którzy wcześniej nie pracowali w TVP. Czy to jest dobry krok dla stacji, że tak drastycznie wszystko zmienia, czy jednak te twarze rozpoznawalne, stałe powinny jednak zostać i się przewijać?
Powiem krótko, uważam, że sposób, w jaki to zostało przeprowadzone, jest bardzo zły. Odbije się to na widzu, bo to chyba widz jest najważniejszy, ale to są decyzje teraz tych, którzy zarządzają daną stacją. Uważam, że to nie powinno być w ten sposób przeprowadzone, bo można było to zupełnie inaczej, bardzo fajnie zrobić i tego widza jednak utrzymać. No ale zobaczymy, czas pokaże, to jest moje zdanie.
A czy możemy spodziewać się pana w Polsacie? W takim razie tam się jakaś tworzy telewizja śniadaniowa, jakieś różne programy?
Nic na ten temat nie mogę powiedzieć, ale żadnych rozmów na razie do tej pory nie prowadziłem, także dziękuję za wszystkie ciekawostki, które otrzymywałem, tak jak przy ostatnim czasem czytałem, że podziękowałem widzom. No dziękowałem, bo miałem na przykład urodziny, prawda, także dziękuję. Wszystkiego dobrego i też myślę, że dziękuję za zainteresowanie, ale naprawdę ja się mam bardzo dobrze i proszę mi wierzyć, wszystko jest dobrze, u mnie w jak najlepszym porządku.